Przełęcz Diatłowa. Jedno z najbardziej tajemniczych i przerażających miejsc na Uralu Północnym. Zima tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. W nocy z pierwszego na drugiego lutego dziewięcioro doświadczonych studentów z Instytutu Politechniki w Swierdłowsku rozcięło własny namiot od środka i wybiegło na mróz sięgający minus trzydziestu stopni. Nigdy już nie wróciło. Co mogło zmusić wykwalifikowanych alpinistów do tak desperackiego kroku? Czy była to siła natury, tajne eksperymenty radzieckiego wojska, atak nieznanych agresorów, czy może coś bardziej niepokojącego? Historia rozpoczyna się niewinnie. Grupa młodych ludzi, najlepszych studentów swojego pokolenia, planuje zimową wyprawę na górę Otorten. W języku Mansów, rdzennych mieszkańców Uralu, nazwa ta oznacza nie idź tam. Czy to przypadek, że właśnie na tą górę wybrali na swój cel? Igor Diatłow, dwudziestotrzyletni student radiotechniki, był doświadczonym organizatorem wypraw. Wcześniej kierował kilkunastoma ekspedycjami po Uralu, Kaukazie, Ałtaju. Tym razem planował coś wyjątkowego, wyprawę, która miała przygotować grupę do przyszłych ekspedycji arktycznych i antarktycznych. Sowieckie władze inter- intensywnie promowały turystykę jako element wychowania patriotycznego młodzieży, a zimowe wyprawy miały demonstrować siłę i odporność nowego pokolenia. Grupa przygotowywała się miesiącami, analizowała mapy fotograficzne, studiowała dane meteorologiczne z poprzednich lat, uczestniczyli w kursach survivalowych i technik ratowniczych. Szczególną uwagę poświęcili ryzyku lawinowemu Uralu Północnemu, który słynął z nieprzewidzianych zajść śniegu, które mogły zostać wywołane nawet najmniejszymi zakłóceniami równowagi zbocza. Ich wyposażenie było najwyższej jakości, jak na ówczesne standardy. Namioty z wodoodpornego materiału, śpiwory przeznaczone na temperaturę minus czterdzieści stopni, przenośne kuchenki gazowe, aparatury radiowe, żywność w puszkach i koncentraty wysokoenergetyczne. Diatłow przewidział również możliwość niekorzystnych warunków pogodowych, przygotowywał plan alternatywnych tras oraz punktów ewakuacji. Ale wszystkie te przygotowania okazały się bezużyteczne wobec tego, co spotkało ich na przełęczy. Uczestnicy wyprawy: Igor Diatłow, dwadzieścia trzy lata, student piątego roku radiotechniki. Lider wyprawy, syn mechanika, nauczycielki. Od dziecka fascynował się techniką i naturą, jego ojciec pracował oczywiście w fabryce traktorów, matka uczyła w szkole. Igor wykazywał niezwykłą determinację i zdolności przywódcze. Specjalizował się w systemach łączności radiowej, co miało szczególne znaczenie w kontekście planowania ekspedycji arktycznych. Był doświadczonym turystą, uczestniczył, uczestniczył już w kilkunastu wyprawach po Uralu, Kaukazie, Ałtaju. Marzył o karierze jako przewodnik wypraw polarnych.
Drugą osobą jest Zinaida Kołomagorowa, dwadzieścia dwa lata, studentka czwartego roku radiotechniki. Urodzona w rodzinie inteligenckiej w Swierdłowsku, łączyła pasję do nauki z miłością do fotografii i przyrody. Jej ojciec był inżynierem w zakładach metalurgicznych, matka bibliotekarką. Zinaida była jedna z niewielu kobiet na Wydziale Radiotechniki, ale nie ustępowała męskim, e, powiedzmy, swoim odpowiednikom. Specjalizowała się w systemie antenowym, pro-, propagacji fal radiowych. Jako foto-, jako fotografka odpowiadała za dokumentację wyprawy, zebrała ze sobą aparat Leica trzy z kilkoma obiektywami i kilkaset klisz. Ludmiła Dubinina, dwadzieścia jeden lat, studentka czwartego roku budownictwa, pochodząca z rodziny robotniczej. Od młodości nauczyła się samodzielności i praktycznego podejścia do życia. Jej ojciec pracował jako cieśla, matka była krawcową. Na uniwersytecie studiowała konstrukcje przemysłowe i mostowe, specjalizując się w wytrzymałości materiałów w ekstremalnych warunkach i oczywiście temperaturach. W grupie była odpowiedzialna za konstrukcję obozowiska, zabezpieczenie namiotów. Była również doświadczoną alpinistką, zdobyła już kilka szczytów na Kaukazie, w tym Elbrus. Aleksandr Kolewatow, dwadzieścia pięć lat, student szóstego roku fizyki technicznej, najstarszy wiekowo uczestnik wyprawy. Uważany za najbardziej analitycznego i metodycznego. Urodził się w rodzinie profesora fizyki i tłumaczki języków obcych. Studiował fizykę atmosfery, meteorologię, specjalizował się w zjawiskach pogodowych w warunkach wysokogórskich. W grupie pełnił funkcję meteorologa i analityka warunków atmosferycznych. Był również radioamatorem i posiadał licencję operatora radiowego. Kolejnym oso- kolejnym, kolejną taką oczywiście osobą jest tam, tutaj Rustem Słobodin, dwadzieścia trzy lata, student piątego roku mechaniki, syn mechanika kolejowego i hafciarki. Od dziecka fascynował się maszynami i mechaniką precyzyjną, już w szkole podstawowej konstruował modele samolotów, statków. Na uniwersytecie wybierał specjalizację na konstrukcji maszyn górniczych. W grupie był odpowiedzialny za sprzęt techniczny, kuchenki gazowe, butle z paliwem, narzędzia naprawcze. Jego umiejętności mechaniczne wielokrotnie ratowały wyprawę przed poważnymi problemami. Georgij Kriwoniszczenko, dwadzieścia cztery lata, absolwent budownictwa. Ukończył już studia i pracował jako młodszy inżynier w biurze projektowym przy budowie kombinatu metalurgicznego. Pochodzi z rodziny o tradycyjnych technicznych wartościach. Albo bardziej technicznych umiejętnościach, tak bym to nazwał. Ojciec był konstruktorem mostów, dziadek projektantem kolei. Co wyróżniało go spośród innych, to doświadczenie z pracy z materiałami radioaktywnymi. W swoim zakładzie był odpowiedzialny za projekty wykorzystujące izotopy promieniotwórcze, był także utalentowanym pisarzem, prowadził szczegółowy dziennik wszystkich swoich wypraw.
Juri Doroszenko, dwadzieścia jeden lat, student trzeciego roku radiotechniki, najmłodszy w grupie, ale jednocześnie najbardziej energiczny i optymistyczny. Pochodził z rodziny artystycznej. Ojciec był muzykiem w orkiestrze fi- filharmonii, matka aktorką w teatrze dramatycznym. Na uniwersytecie studiował elektronikę i automatykę. W grupie był odpowiedzialny za sprzęt elektryczny i systemy oświetlenia. Był również utalentowanym gitarzystą i często organizował wieczory przy ognisku. Nikolaj Thibault-Brijolet, dwadzieścia cztery lata, student szóstego roku budownictwa, pochodził z rodziny o francuskich korzeniach. Jego pradziadek wyemigrował do Rosji w dziewiętnastym wieku. Studiował hydrotechnikę i budowę zaporów wodnych. Specjalizował się w konstrukcjach odpornych na mróz. Był również znawcą kultury i tradycji, szczególnie Mansów i Chantów. W grupie pełnił funkcję kulturoznawcy i tłumacza. Znał podstawowe słownictwo w językach miejscowych ludów. Siemon Zołotariow, trzydzieści siedem lat, instruktor, najstarszy uczestnik wyprawy, pozostaje postacią enigmatyczną do dziś. Oficjalnie był doświadczonym przewodnikiem turystycznym z wieloletnim stażem w ekspedycjach po Uralu, Kaukazie czy Syberii. Jednak jego prawdziwa tożsamość budzi wątpliwości. Ekshumacja z dwa tysiące osiemnastego roku wykazywała, że w grobie Zołotariowa pochowany jest człowiek o odmiennym profilu D N A. Dołączył do grupy na ostatnim etapie przygotowań, zastępując innego przewodnika. Juri Judin, student ekonomii, dziesiąty uczestnik wyprawy, który jako jedyny przeżył tragedię, ale tylko dlatego, że zrezygnował z dalszego uczestnictwa już na początku wyprawy z powodu choroby. Zachorował na grypę podczas podróży pociągiem i musiał zostać w Wiżaju. Ta decyzja uratowała mu życie, ale jednocześnie na, naznaczyła go poczuciem winy ocalałego. Początek podróży, dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Grupa zgromadziła się na dworcu kolejowym Swierdłowsko o godzinie ósmej rano. Pociąg numer czterdzieści trzy relacji Swierdłowsk-Sierow. Miał odjechać o ósmej czterdzieści pięć. Każdy z uczestników niósł plecak o wadze około dwudziestu pięciu do trzydziestu kilogramów, zawierający śpiwór, ubrania, żywność, sprzęt osobisty. Dodatkowo grupa miała wspólne wyposażenie, właśnie dodatkowy namiot, kuchenka gazowa z butlami, radiostacja, aparat, narzędzia, liny i sprzęt medyczny. Podróż pociągiem do Sierowa trwała dwanaście godzin. Uczestnicy wykorzystywali ten sen na jakieś ostatnie omówienie szczegółów, sprawdzenie sprzętu, relaks przed trudnym marszem. Natomiast Georgij Kriwoniszczenko prowadził szczegółowy dziennik, który opisywał nastroje grupy i przygotowania. dwudziestego czwartego stycznia Sierow i dalsza podróż. Przesiadka do pociągów do Iwdela. Na początku w Sierowie to było swego rodzaju miasto przemysłowe. Nad rzeką Sosła, ośrodek taki wydobywczy, gdzie wydobywano właśnie węgiel brunatny, produkowano stal. Grupa spędziła tam po prostu kilka godzin na dworcu, czekając na połączenie. Igor Diatłow nawiązał współpracę z miejscowym klubem turystycznym, uzyskując informacje o ewentualnych warunkach pogodowych.
Miejscowi turyści ostrzegali przed wyjątkowo srogą, prawda, zimą. Temperatura spadała poniżej tam trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, wiatr osiągał prędkość ponad osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, więc zalecali odroczenie tej wyprawy lub skrócenie trasy, ale grupa była zdeterminowana kontynuować to zgodnie z planem. dwudziestego piątego stycznia Iwdel. Grupa dociera do Iwdela, ostatniego takiego większego miasta przed wkroczeniem w tą taką dzicz Uralu Północnego. Iwdel był ośrodkiem wydobywczym z kilkoma kopalniami węgla, zakładami drzewnymi. Grupa zatrzymała się w robotniczym hostelu, gdzie spędziła ostatnią noc pod dachem. Aleksander Kolewatow przeprowadził dokładną analizę najnowszych prognoz pogodowych z lokalnej stacji meteorologicznej. Dane były niepokojące, przewidywano intensywne opady śniegu i silny wiatr, ale nie na tyle ekstremalne, aby odwołać wyprawę. dwudziestego szóstego stycznia Wiżaj. Podróż ciężarówką z Iwdela do Wiżaju, ostatniej osady przez pust-, Pustkowiem. Tam mieliśmy dług-, dosyć długą drogę, około czterdzieści kilometrów, prowadziła przez taką gęstą tajgę. W miarę oddalania się od miasta krajobraz stawał się coraz bardziej dziki i surowy. Wysokie świerki, jodły, pokryte grubą warstwą śniegu tworzyły labirynt białych takich tuneli. Wiżaj okazał się małą osadą leśników i myśliwych, liczącą kilkadziesiąt domów. Mieszkańcy byli gościnni, ale wyraźnie zaniepokojeni planami grupy. Starsi mieszkańcy opowiadali legendy o mansach, ostrzegali przed górą umarłych. Igor Diatłow traktował te opowieści jako folklor, ale niektórzy uczestnicy zaczęli odczuwać niepokój. dwudziestego siódmego stycznia, czterdziesty pierwszy odcinek. Transport ciężarówką do czterdziestego pierwszego odcinka, oddalony punkt kolejowy, gdzie kończyła się już cywilizacja. Miejsce składało się z kilku baraków kolejowych i magazynu materiałów budowlanych. Stały tam dwa porzucone wagony, które służyły jako tymczasowe schronienie dla turystów i myśliwych. Grupa spędziła noc w jednym z wagonów, przygotowując się do rozpoczęcia marszu. Ostatni raz sprawdzali sprzęt, podzielili żywność i upewnili się, że wszyscy są gotowi na trudną wędrówkę. Rustem Słobonin naba- nabawił się takiego drobnego uszkodzenia, nabawił się, zauważył uszkodzenie w kuchence gazowej. Ale udało mu się to oczywiście naprawić. dwudziestego ósmego stycznia. Początek marszu pierwszego. O świcie grupa rozpoczęła marsz w kierunku rzeki Łozwy, temperatura wynosiła około minus dwadzieścia stopni. Ale brakowało wiatru, więc warunki były dosyć znośne. Śnieg sięgał powyżej kolan, co, zna- co znacznie utrudniało poruszanie się. Uczestnicy szli na nartach em, takich specjalistycznych do tego typu wypraw, które rozkładały ciężar i umożliwiały płynniejszy ruch po głębokim puchu. Marsz pierwszego dnia był stosunkowo spokojny, grupa przeszła około piętnaście kilometrów przez gęstą tajgę, zatrzymując się na nocleg w dolinie rzeki Łozwy. Pierwsza noc w namiocie test sprzętu wytrzymałości psychicznej. Temperatura w nocy spadła do minus dwudziestu pięciu stopni, ale namiot i śpiwory sprawdziły się tutaj doskonale, więc nie było żadnego większego, yy, można powiedzieć, problemu.
Kolejno mamy takie okienko czasowe dwudziestego trzeciego trzydziestego stycznia. Marsz wzdłuż rzeki. Kolejne dni marszu były już to, troszeczkę trudniejsze. Grupa musiała pokonać kilka stromych podejść, przejść przez zamarzniętą powierzchnię rzeki. Lód był mocny, bezpieczny, ale śliski. Wymagał szczególnej ostrożności. Około południa grupa dotarła z Łozwy yy, nad rzekę Auspio. Wieczorem temperatura spadła do minus dwudziestu ośmiu stopni. W namiocie robiło się zimno, a oddech uczestników zmieniał się w szron na ścianach. Rustem Słobodin uruchomił kuchenkę gazową, nie tylko do gotowania, ale także do ogrzewania wewnątrz namiotu. Ryzykowna praktyka z powodu możliwości zatrucia czadem, ale w tak niskich temperaturach niezbędna do przetrwania. trzydziestego pierwszego stycznia wystartowała budowa tego swego rodzaju magazynku na właśnie rzeczy, żywność. No plus taki odpoczynek przed najtrudniejszą częścią trasy. Magazyn był dosyć skomplikowanym zadaniem inżynieryjnym z takiego punktu widzenia, ale Ludmiła Dubinina i Nikołaj Thibaut-Brijolet zapro- zaprojektowali konstrukcję z, z o grubych gałęziach świerkowych, które miały chronić zapasy właśnie przed zwierzętami i warunkami atmosferycznymi. W magazynie umieszczono około pięćdziesiąt kilogramów żywności, konserwy mięsne, rybne, mleko w proszku, cukier, herbatę, kawę, zapasy alkoholu. Dodatkowo zdeponowano część sprzętu, zapasowe ubrania, narzędzia, część zmien- części zamienne do kuchenki gazowej i dodatkową butlę z gazem. pierwszego lutego był to ostatni dzień. Piąty dzień wyprawy. Ostatni, który z, z, po, uczestniczy, wszyscy byli, można by to powiedzieć, przy życiu. Rano temperatura wino, wynosiła minus dwadzieścia dwa stopnie, ale wiał już silniejszy wiatr, który obniżał odczuwalną temperaturę. Grupa wyruszyła około godziny siódmej, mając mm, do pokonania najtrudniejszą część trasy. Podejście na przełęcz Diatłowa. Marsz był wyczerpujący od pierwszych kroków, teren stał się coraz bardziej stromy. Śnieg sięgał miejscami ponad metr, wiatr nasilał się z każdą godziną, utrudniając nie tylko poruszanie się, ale także komunikację między uczestnikami. O godzinie około siedemnastej już po zmroku grupa dotarła na poziom około tysiąc sto metrów nad poziom morza na wschodnim stoku góry Hołatahl. Igor Diatłow podjął decyzję o rozbiciu namiotu i też obozu, mimo że miejsce było całkowicie nieosłonięte przed wiatrem. Alternatywą był odwrót w dół, ale ciemność podczas śnieżycy była zbyt ryzykowna. Rozbicie namiotu w takich warunkach była heroiczną walką z żywiołem. Wiatr rwał materiał, śnieg zasypywał wszystko w kilka sekund, ręce niemal natychmiast marzły bez rękawic. Wspólnymi siłami po godzinie desperackich wysiłków udało się postawić namiot i, u, u, że tak powiem, wyrównać, u, ubić go śniegiem. Tak, w ten sposób. Ostatnie wpisy z dzienniku wyprawy Giergija Grivoniszczenki Chrywoniszczenki zrobiły, zrobił je około godziny dwudziestej pierwszej. Dotarliśmy na przełęcz, warunki są ekstremalne, ale wszyscy mamy dobry nastrój. Wiatr szaleje na zewnątrz, ale namiot się trzyma. Jutro, jeżeli pogoda pozwoli, idziemy na Otorten. Te słowa były ostatnimi napisanymi przez kogoś z grupy Diatłowa.
Następnie już mamy informację o narastającym niepokoju między drugim a dwunastym lutego. Zgodnie z planem Igor Diatłow powinien nawiązać łączność radiową z bazą w Swierdłowsku nie później niż drugiego lutego. Gdy do osiemnastej nie otrzymano żadnego sygnału, rozpoczął się okres narastającego niepokoju. Klub sportowy uniwersytetu próbował nawiązać łączność przez kolejne dni, używając kolejnej częstotliwości i wzmacniając sygnał. szóstego ósmego lutego niepokój narastał. Rodziny uczestników zaczęły dzwonić do uniwersytetu, żądając informacji. Juri Judin, jako jedyny członek grupy, który nie pojechał na wyprawę z powodu choroby, zaczął organizować nieformalne działania poszukiwawcze. dziewiątego dwunastego luty. Brak łączności stał się oficjalnym powodem do niepokoju. Uniwersytet powiadomił władze lokalne w Iwdelu i Sierowie, prosząc o wsparcie w działaniach poszukiwawczych. dwudziestego luty. Oficjalne rozpoczęcie akcji ratunkowej. Władze obwodu swierdłowskiego oficjalnie rozpoczęły akcję poszukiwawczą pod dowództwem majora Georgija Ortyłkowa. Plan zakładał wykorzystanie trzech zespołów: naziemnego z ratownikami, miejscowymi przewodnikami, lotniczego z samolotami i helikopterami oraz psiego ze specjalnie wyszkolonymi psami ratowniczymi. Pierwszy problem to ogrom obszaru poszukiwań, około trzysta kilometrów kwadratowych dzikiej przyrody, w dużej części pokrytej gęstym lasem. Od ostatniej nocy spadło jeszcze około pięćdziesiąt centymetrów śnieżnego, śnie, śnieżnego puchu, który mógł zatrzeć wszelkie ślady. dwudziesty piąty Od dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego lutego poszukiwania. Lotnik Boris Slobacow na samolocie A N dwa przeszukiwał systematycznie obszary wzdłuż planowanej trasy. dwudziestego trzeciego lutego w, w rejonie górnej rzeki Łozwy zauważono ciemne plamy na śniegu, które mogły być pozostałościami po ognisku. Zespół ratowników dotarł do magazynku żywności, był nietknięty. Zapasy zostały na miejscu. dwudziestego szóstego lutego, odkrycie namiotu. Przełomowy moment, student Michał Szarawin zauważył na zboczu góry Hołatahl dziwny kształt wyrastający ze śniegu. Ratownicy dotarli na miejsce około piętnastej. To, co zobaczyli, było szokiem. Częściowo zasypany śniegiem namiot, przecięty od wewnątrz kilkoma cięciami. Wewnątrz namiotu znajdował się sprzęt grupy dziw- w dziwnym stanie. Buty były porozrywane z nóg, ubrania pozostawione mimo temperatury minus dwudziestu pięciu stopni, nie było śladów walki ani paniki. Rzeczy były po prostu porzucone. Kuchenka gazowa znajdowała się w pokrywcu z rurami w środku, co oznaczało, że nie była używana w ostatnich godzinach. Co mieliśmy tak naprawdę dalej? dwudziestego siódmego luty, pierwsze ciało, około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu metrów do namiotu odkryto osiem par śladów stóp, zniekształconych przez wiatr. Śnieżny puch. Większość śladów była bosa lub w samych skarpetkach. Ślady prowadziły w dół zbocza w kierunku granicy lasu, oddalonej około tysiąc pięćset metrów.
Natomiast o godzinie szesnastej ratownicy dotarli do granicy lasu, gdzie przez dużym cedrze znaleziono pierwsze ciało Jurija Doroszenki, leżącego boso na śniegu. W promieniu kilkudziesięciu metrów znaleziono kolejne trzy ciała: Georgija Kriwoniszczenko, Kołomagorowej i Słobodina. Wszystkie wykazywały oznaki hipotermii. Przy cedrze były widoczne pozostałości ogniska, które gałęzie były ułamane na wysokości czterech do pięciu metrów, co wskazywało na, że ktoś wspinał się na drzewo po suchej gałęzi. czwartego maja pozostałe ciała. Przez ponad dwa miesiące poszukiwawcze mm, prace nie przynosiły rezultatów, uczestnicy nie, nie byli w stanie odnaleźć ciał. Dopiero wiosenne odwilże umożliwiły intensyfikację działań. Zespół poszukiwawczy odkrył pozostałe cztery ciała w jarze oddalonym o siedemdziesiąt pięć metrów od cedru, pod czterometrową warstwą śniegu. Ciała były lepiej ubrane niż pierwsza piątka, ale ich stan był znacznie gorszy. Ludmiła Dubinina miała złamane żebra, uszkodzone serce. Nikołaj Thibaut-Brijolet miał złamaną czaszkę. Aleksandr Kolewatow miał obrażenia szyi, uszkodzony kręgosłup. Simon Zołotariow miał złamane żebra po obu stronach klatki piersiowej. Dodatkowo na ubraniach wszystkich ofiar z jaru znaleziono ślady radioaktywności. Poziom promieniowania był dwa trzy razy wyższy od normy. Pojawiło się oczywiście kilka hipotez. Pierwszą z nich była lawina płytowa, jedna z najczęściej przytaczanych teorii. Mówi o lawinie śnieżnej, która zaskoczyła grupę w namiocie. Topografia miejsca tragedii wydaje się wspierać tą teorię. Namiot był ustawiony na stosunkowo stromym zboczu, około dwadzieścia trzy trzydzieści stopni w miejscu, gdzie śnieg mógł się akumulować. Natomiast nowa analiza z dziewiętnastego roku, wykorzystująca modele komputerowe i dane meteorologiczne, wskazuje na możliwość lawiny płytowej. Zjawiska, gdy cienka warstwa śniegu odrywa się od podłoża i zjeżdża w dół. Taka lawina nie pozostawia dużych zwałów śniegu, ale może wywierać znaczący nacisk na krótki okres. No co jeszcze mieliśmy tam do, do czynienia, jeżeli chodzi o te motywy? Wiatr katabatyczny, infradźwięki, tak? Wiatr katabatyczny, czyli takie zjawisko, gdy powietrze spływa grawitacyjnie po stromych zboczach górskich, osiągając duże prędkości. No w szczególnych oczywiście warunkach jakichś topograficznych wiatr katabatyczny może generować infradźwięki, czyli fale dźwiękowe o częstotliwości poniżej dwudziestu herców. Infradźwięki są niewyczuwalne dla ucha, ale ludzkiego, ale mogą wywierać silny wpływ na organizm ludzki, powodując uczucie takiej paniki, lęku, dezorientację przestrzenną, halucynacje wzrokowe, mdłości, zawroty głowy i tak dalej, tak? Więc to też mogło mieć takie coś na znaczeniu. Tajne testy wojskowe, no rzeczywiście w latach pięćdziesiątych prowadzono intensywne badania nad nowymi typami broni, wykorzystaniem zjawisk naturalnych, więc też takie coś udało się znaleźć, ale nie zostało to potwierdzone. Hipoteza kryminalna mówiąca o tym, że w tym regionie rzeczywiście przebywało wielu byłych więźniów politycznych, kryminalnych, którzy po zwolnieniu z łagrów pozostawali w okolicy, więc w celach rabunkowych mogli taką grupę napaść. Teorie jakieś paranormalne, czyli U F O, Yeti, siły nadprzyrodzone, ale no to też nie zostało zweryfikowane.
No ostateczny werdykt, no jeżeli o to chodzi, no to bardziej mm, są takie mm, najbardziej klasyczne rozwiązania, czyli wiatr katabatyczne, efekty infradźwiękowe, które spowodowały panikę i dezorientację członków grupy. To raczej takie widnieje jako pierwsze miejsce. Później właśnie lawina, osunięcie się śniegu, które wywierało nacisk na namiot, zmuszając grupę do, do, do natychmiastowej ewakuacji w odpowiednim ubiorze. Hipotermia i decyzje survivalowe, które zostały źle podjęte. Obrażenia wtórne, e, czyli ci, którzy przeżyli początkową ekspozycję dłużej, ostatecznie ponieśli śmierć od obrażeń odniesionych podczas poruszania się po trudnym terenie w ciemności i na mrozie. Tak. No to ta teoria wyjaśnia większość zaobserwowanych dowodów opierających się na dobrze zrozumianych zjawiskach naturalnych, a nie na spekulacjach i nad, nadprzyrodzonych wydarzeniach, które zdaniem niektórych mogły mieć miejsce. Natomiast sama tragedia przypomina nam o niesamowitej, silnej e, naturze i w kontekście do ludzkiej kruchości w obliczu ekstremalnych warunków. No, nawet dobrze przygotowane, doświadczone osoby mogą zostać szybko przytłoczone przez kombinację czynników środowiskowych. No myślę, że na ten temat to na dzień dzisiejszy będzie wszystko. Oczywiście ten temat będziemy omawiać w kolejnych odcinkach. Przyjrzymy się tym innym koncepcjom, teoriom, szczegółom. I na pewno z tym tematem jeszcze do Was wrócę, także zapraszam Was do suba, obserwacji, oglądania materiałów w całości.